Najgorszy polski youtuber Kamil Sobczak przedstawia kolejny ekstremalnie nudny film.
Baba yetu yetu liye mbinguni yetu yetu amina. Baba yetu yetu liye jina lako litukuzwe.
Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Tym razem odstawiamy software na bok i nagram dla Was coś innego. Wiele razy pisaliście do mnie, nagraj pan grę, kiedy będzie jakaś gra, nagraj pan CS-a, kiedy CS? Niestety w CS-a jestem kiepskim graczem i zamiast zrobić porządny gameplay, wyszłaby mi z tego całkiem niezła parodia. Ale nie zostawiam Was z niczym, bo właśnie nagrywam grę, którą gram już od pierwszej części, która zawsze ma miejsce w moich kolekcjach, a jest to gra Cywilizacja 6. Zatem bez owijania i pierdzielenia bzdur zaczynamy. Pierwsza gra Civilization powstała ponad 20 lat temu i chociaż w pierwszej części tej gry grało się kwadratami, to w czasach, gdy każdy gracz marzył o komputerze Amiga 500, gra ta wywoływała wiele emocji. Bowiem jeszcze nikt wcześniej nie wymyślił tak świetnej gry strategicznej, w której mogliśmy sami budować i zarządzać swoim imperium od pierwszych osadników po podbój kosmosu. Za całym projektem stał programista Sid Meiers, którego głowa była pełna świetnych pomysłów na gry strategiczne i ekonomiczne. Oprócz cywilizacji człowiek ten wymyślił takie superprodukcje jak Piraci, na podstawie której później wzorowała się gra Port Royal, Railroad Tycoon, Colonization. Jednak to właśnie cywilizacja wybiła się najwyżej wśród jego gier i jako jedyna doczekała się aż 6 części, gdzie każda z części była coraz lepsza, doskonalsza i zdobywała coraz większą liczbę wiernych fanów. Jeśli nigdy nie grałeś w grę Civilization, to mówiąc w skrócie, na początku otrzymujesz osadników i pierwszą jednostkę wojowników wyposażonych w maczugi lub kamienne topory. Następnie zakładamy swoje miasto. Ważne jest to, aby miasto to było położone jak najbliżej surowców, a jeśli jest taka możliwość, to z dostępem do rzek, które później możemy wykorzystać do tworzenia specjalnych budowli. Jeśli już mamy miasto, przychodzi czas na jego rozbudowę, szkolenie jednostek, ale co najważniejsze, odkrywanie technologii, które pozwolą nam na wznoszenie coraz ciekawszych budowli i jednostek wojskowych. Oprócz nauki istotne też są finanse, punkty wiary i kultury. Na mapie konkurujemy z kilkoma lub kilkunastoma cywilizacjami, a jest o co konkurować, bo do wyboru mamy cuda świata, kto pierwszy je wybuduje, ten bierze wszystko, co dany cud nam generuje. Konkurujemy o wiarę, założenie własnej religii, a następnie staramy się, aby ta religia rozpowszechniła się po świecie, wysyłając swoich apostołów, misjonarzy bądź proroków. Jednak konkurencja na tym się nie kończy, bo do wyboru mamy jeszcze militaria, wpływy kultury oraz finanse.
Oprócz dużych cywilizacji są też państwa miasta, do których trzeba będzie ładnie się uśmiechać, aby zaskarbić sobie ich względy. Te małe państewka są bardzo istotne, gdyż dzięki nim możemy zdobyć dodatkowe punkty nauki, kultury, produkcji wiary, a także zdobyć cennego sojusznika w chwili, gdy nasze imperium jest zagrożone. Gra ta oferuje jeszcze wiele innych opcji, więc jeśli jeszcze nigdy nie miałeś okazji grać w Civilization, a lubisz gry strategiczne, to koniecznie powinieneś w nią zagrać. Jednak ostrzegam, ta gra zabierze ci wiele godzin, dni, tygodni, a nawet lat. Gra jest bardzo wciągająca. W każdej części cywilizacji następują jakieś zmiany, tak i w Civilization 6 tych zmian jest naprawdę sporo. Raczej już nikogo nie powinno dziwić to, że grafika jest lepsza, bo grafika poprawia się wraz z każdą z częścią cywilizacji. W szóstce tych zmian jest naprawdę sporo. Jedne nam się spodobają, inne pokochamy, a do jeszcze innych trzeba będzie się przyzwyczaić. Ja powiem tylko o tych zmianach, które już praktycznie od pierwszych tur gry rzucą nam się w oczy i sprawią, że rozrywka stanie się bardziej atrakcyjna. Nie przypominam sobie, aby w którejkolwiek cywilizacji barbarzyńcy działali w sposób zorganizowany. Byli to przeważnie zwykłe matołki, które wysyłały jedną jednostkę na miasto, podatną często na ataki, pomijając oczywiście hordy barbarzyńskie. Teraz barbarzyńcy są bardziej rozgarnięci i w początkowych etapach gry potrafią sporo namieszać. Nim ruszą na nasze miasto, wyślą pierw zwiadowcę, który rozpozna teren. Następnie wysyłają oddziały i będą gnębić naszą cywilizację niczym wrzód na tyłku. W dodatku ich jednostki militarne mogą przewyższać technologicznie nasze jednostki. Czyżby twórcy w końcu zdecydowali się na zaadaptowanie sztucznej inteligencji u barbarzyńców? Wszystko na to wskazuje, że tak. Budowa osadników, którzy mogą zakładać nowe miasta, to już klasyka w cywilizacji. Jednak w poprzednich wersjach gry budowa osadników blokowała rozwój miasta. Tym razem miasto dalej się rozwija i liczebność ludności wzrasta. I dopiero po wybudowaniu osadników liczba mieszkańców pomniejszana jest o jedną jednostkę. Teraz kultura i nauka idą w parze ze sobą. Wcześniej było tak, że aby wybudować określoną budowlę, wyszkolić jednostkę albo zmienić ustrój, należało odkryć daną dziedzinę nauki. Teraz zarówno nauka, jak i kultura dają dostęp do nowych obiektów. W całej grze będziemy mieli do wyboru 6 ustrojów, zaś każdy z ustrojów ma miejsce na tak zwane dzikie karty doktryny. W kartach tych znajdują się szczególne cechy dla ustrojów i to my decydujemy, które karty wybrać. Dzięki kartom możemy się skupić na poprawie produktywności, zwiększeniu liczby punktów emisariuszy lub wielkich ludzi, zwiększeniu nauki, kultury i tak jak w poprzedniej części ideę zdobywamy dzięki osiągnięciom kulturowym.
Jeśli graliście w Cywilizację 5, to zapewne pamiętacie, że od razu po wybudowaniu miasta mogliśmy ostrzeliwać wroga gradem pocisków. Tym razem twórcy Cywilizacji 6 nieco utrudnili nam to zadanie. Teraz, aby móc z miasta ostrzelać wroga, niezbędne będzie wybudowanie murów, co wydaje się być bardziej rozsądne. Oczywiście nie dotyczy to jednostek strzeleckich stacjonujących w miastach, one nadal mogą ostrzelać wroga. Pamiętacie zapewne, że w Cywilizacji 5 wystarczyło wybudować określone cuda, aby szybko można było generować wielkich ludzi. W piątce każdy wielki człowiek miał w zasadzie to samo zadanie. W Cywilizacji 6 zmieniono to. Od teraz cywilizacje muszą konkurować o wielkich ludzi i nie ma już tak, że jest ich nieskończenie wielu. Każda epoka daje możliwość uzyskania wielkiego człowieka, ale aby go zdobyć, należy tworzyć odpowiednie dzielnice. Czyli jeśli chcemy uzyskać wielkiego inżyniera, musimy wybudować dzielnicę przemysłową i generować z niej punkty. Mało tego, należy też zadbać o infrastrukturę dzielnicy, która dostępna jest w menu budowy miasta. Tak samo pozyskuje się proroków dzielnicy świątynnej i pozostałych wielkich ludzi. Ogromne zmiany nastąpiły też w pracy robotników. O ile we wcześniejszych wersjach cywilizacji robotnicy bądź osadnicy tworzyli ulepszenia pól w kilka tur, to w cywilizacji 6 robotnicy tworzą ulepszenia od razu. Początkowo wydawało mi się to dziwne i jakoś nie bardzo mi się to podobało, ale po dłuższej grze stwierdziłem, że jest to świetne rozwiązanie, tym bardziej, że robotnicy mogą wykonywać tylko 3 ulepszenia, a w przypadku Chin 4, po czym jednostka znika. Czyli nie zachowujemy robotników na stałe, tak jak to było we wcześniejszych wersjach gry. Jeśli chcielibyście wybudować drogi, to muszę was zaskoczyć. Od tej pory nie będą się zajmowali ich budową robotnicy. Drogi tworzą się automatycznie, ale też nie same. Aby powstała droga między miastami, musi być utworzony szlak handlowy, a w cywilizacji 6 odpowiadają za to kupcy. Zmianie uległ również sposób budowania cudów świata. Teraz, aby można było wybudować cud, nie tylko należy spełnić wymagania dotyczące położenia miasta, ale też należy przeznaczyć na budowę jedno pole w jego okolicach. Czyli przykładowo, wiszące ogrody wybudujemy w pobliżu rzek. To zdecydowanie zmniejszyło konkurowanie cywilizacji o wybudowanie danego cudu. W poprzedniej części Civilization, aby zdobyć sobie poparcie państwa miasta, wystarczyło je sowicie obdarować. W Cywilizacji 6 twórcy znacznie zmienili koncepcję, która bardzo przypadła mi do gustu. Teraz do państw miast wysyłamy emisariuszy. Im więcej ich wyślemy, tym większe mamy korzyści, a tych korzyści jest naprawdę sporo. Możemy w ten sposób zaskarbić sobie poparcie militarne, zdobyć dodatkowe punkty nauki, produkcji w stolicy, kultury, religii i wiele innych ciekawych opcji. Nie zabrakło też zadań od państw miast, dzięki nim zdobywamy i przyspieszamy generowanie emisariuszy.
Po nowej cywilizacji spodziewałem się, że surowców będzie dużo więcej niż jest obecnie, ale też nie ma tragedii, bo tutaj również nastąpiły znaczące zmiany. Mamy bowiem surowce będącymi dobrami luksusowymi, które zwiększają zadowolenie ludności naszej cywilizacji. Są to przykładowo tytoń, diamenty, srebro i jeszcze kilka innych. Jeśli dobrze pamiętacie, to w cywilizacji 5 zasoby miedzi zwiększały nam zadowolenie, ale nie tym razem, bo w szóstce miedź staje się surowcem strategicznym, który ma wpływ nie tylko na liczbę jednostek produkcji z danego pola, ale służy także jako zasób do tworzenia naszej armii, tak samo jak żelazo czy konie. Są jeszcze tak zwane zasoby dodatkowe, których zastosowanie jest różne, czyli zasób kamienia będzie wpływał na produkcję, kraby generują nam dodatkowe złoto z pola, pszenica, ryby bądź ryż to z kolei dodatkowe jednostki jedzenia. Rozwój miast tym razem jest uzależniony nie tylko od ilości jedzenia i dodatkowych spichlerzy, ale także od ilości miejsc mieszkalnych. Miejsca te możemy pozyskać poprzez budowę i rozbudowę dzielnic w obszarze miasta, np. dzielnicy z akweduktem oraz poprzez ulepszenia generowane przez wielkich ludzi. Zmian w cywilizacji 6 jest więcej niż te, które wymieniłem i są to zmiany w dobrym kierunku. Od razu możemy zauważyć, że mgła wojny została zastąpiona zapiskiem kartograficznym, czyli czymś w rodzaju starożytnych map. Niektórym graczom przyzwyczajonym do tradycyjnej mgły z poprzedniej ich części może to utrudnić grę, ale da się do tego przyzwyczaić i w dodatku takie wykonanie jak dla mnie bardziej cieszy oko. Niestety gra nie jest pozbawiona też licznych błędów i mam wrażenie, że producent za wszelką cenę chciał dotrzymać terminu daty wydania Civilization 6, która była tak bardzo oczekiwana przez wiernych graczy tej serii, że w efekcie otrzymaliśmy produkt, który jest niekompletny. Z jednej strony takie posunięcie producenta gry jest zrozumiałe, bo przesuwanie terminów wydania mogłoby się odbić wielkim echem niezadowolenia. Z drugiej strony znów mamy sytuację, gdzie głównymi beta testerami są gracze. Choć nie ukrywajmy, że lepszych beta testerów na świecie nie ma. Do najczęściej zarzucanych słabostek Cywilizacji 6 jest słaba sztuczna inteligencja, która znacząco wpływa na jakość rozgrywki, bowiem możemy się spodziewać, że dana cywilizacja skupi się tylko na przewadze militarnej. Szkoda tylko, że ta przewaga nie idzie w parze z technologią i w efekcie, gdy zostanie wypowiedziana nam wojna, nasze terytorium zalewa plaga słabych wojowników, włóczników, procarzy czy łuczników, które bez trudu kosimy kilkoma lepiej doposażonymi jednostkami i miasta otoczonymi murami. Bo jaki może być efekt, gdy na miasto, w którym stacjonują kusznicy otoczone potężnymi murami, wysyła się 10 rydwanów? Tylko jeden. Rydwany w ciągu kilku tur przechodzą do historii. A widząc to, nasz przeciwnik robi w gacie i od razu apeluje nas o pokój, oferując nam dodatkowe złoto i surowce. Zatem wojny nie są mocną stroną tej gry.
Jak pamiętacie z poprzednich części, tam zawsze toczyła się ostra rywalizacja o wybudowanie cudów świata. Tym razem cywilizacje zaniechały ich budowy na korzyść budowy innych obiektów, zaś sama konkurencja w tym obszarze jest bardzo mała. Może być to spowodowane tym, że takie elementy jak dzielnice, ich rozbudowa trwają wiele tur. Natomiast wybierając odpowiednie dzikie karty dla doktryny, budowa pierwszych jednostek jest bardzo szybka, więc może to właśnie skłania sztuczną inteligencję do budowy byle czego, byle jak, oby liczebność była jak największa. Ja już od pierwszej cywilizacji marzyłem o tym, aby kończenie tury i rozpoczęcie następnej trwało kilka sekund. Tak, kilka sekund, a w szóstce co mamy? Oczekiwanie minut, aby w końcu rozpocząć kolejną turę, która niekiedy polega tylko na kliknięciu przycisku następna tura. Jest to bardzo irytujące, nużące i czasem sprawia, że odechciewa się grać. Ale czego można się spodziewać, jeśli znów sztuczna inteligencja nakazuje produkcję dziesiątek kiepskich jednostek? W efekcie mapę zalewają wojska, których przemieszczanie musi trochę potrwać. Kłania się tu zatem optymalizacja. Na początku od razu rzuciła mi się w oczy skromna liczba dostępnych cywilizacji, ale nie to najbardziej zabolało, bo największy żal mam do producenta gry za to, że nie ma tam Polski, a przecież w filmie widzimy husarza, dlatego pewnie też pozostanie nam trochę poczekać na jakiś dodatek z dodatkowymi państwami. Do tego dochodzą też problemy techniczne. O ile na Windows 10 nie zauważyłem jakichś uchybień, to użytkownicy Windows 8.1, 8 i 7 narzekają na problemy z dźwiękiem. Sprawdziłem i dokładnie tak jest. Dźwięk i muzyka na Windowsie innym niż 10 przerywa i nie pomaga tutaj zmiana ustawień czy aktualizacja sterowników. Jednak czasami uważam to za plus, bo muzyka przy niektórych cywilizacjach jest tak smętna i powtarzająca się, że do gry producent powinien dodać gratis poduszkę do spania. Dlatego odłożenie słuchawek bądź wyciszenie głośników czasami jest wręcz wskazane. Mało tego, dochodzi też problem z obsługą kart graficznych GeForce z końcówką M, czyli dla laptopów. Gra albo się wyłącza, albo sterownik przestaje odpowiadać. Sprawdziłem i okazało się, że moja karta bez problemu powinna obsłużyć tą grę. Jednak nie jest to nowy problem, bo jeśli dobrze pamiętam, w Cywilizacji 5 było dokładnie to samo. Dopiero po którejś aktualizacji udało się to rozwiązać. Dlatego pozostaje mi grać na zintegrowanej karcie Intela, choć przyznam, że jak na taką kartę to gra wygląda całkiem nieźle. Zatem wszystko wskazuje na to, że grę testowano na Windowsie 10, ale zapomniano o starszych wersjach tego systemu. Błędów w grze jest znacznie więcej i można o nich poczytać na forach dla graczy. Jedne błędy są mało istotne, inne z kolei wręcz frustrujące. Ale czy to oznacza, że gra jest zła? Absolutnie nie. Gra jest dobra, wciąga, chce się w nią grać, ale wymaga jeszcze czasu na jej dokończenie. Poprzednia wersja cywilizacji na początku też nie była doskonała. Jednak po czasie, po poprawieniu błędów i pojawieniu się nowych dodatków, Cywilizacja 5 stała się najlepszą grą strategiczną na rynku.
Jeśli więc w Civilization 6 zostaną naprawione błędy, będą nowe DLC, to wówczas gra będzie nie tylko świetna, ale będzie wręcz zarąbista i prawdopodobnie będzie najlepszą strategią roku 2017. Gdybym dziś miał ocenić grę, to wystawiłbym jej maksymalnie 6 punktów na 10 z uwagi na liczne błędy i niedociągnięcia. Jednak wiem, że to, co zauważyłem ja i inni gracze, to, co wymaga poprawy przez producenta, zostanie poprawione, a wtedy będę mógł powiedzieć o silnej dziesiątce. Ogólnie mówiąc, gra jest godna zakupu i wydania tych 50 euro, ale na finalną wersję przyjdzie nam jeszcze poczekać. Jeśli wam się nie podobał mój film, to ma prawo tak być. W końcu to ja jestem najgorszym polskim youtuberem. Nawet Tiger Bonzot nie ze mnie łacha i z zazdrości hakuje mój komputer. Dlatego dajcie mi na pocieszenie łapki w górę i kliknijcie w subskrypcję, abym mógł was dalej dręczyć swoimi filmami. Ja już nie mam tu nic do gadania i jeśli wam się chce, to oglądajcie sobie ten film do końca. Choć mi pewnie by się nie chciało, bo wolałbym w tym momencie grać w Cywilizację 6. Trzymajcie się i bądźcie grzeczni.
Baba yetu yetu liye mbinguni yetu yetu amina. Baba yetu yetu liye jina lako litukuzwe. Utupe leo chakula chetu tunachohitaji, utusamehe makosa yetu, hey! Kama wasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule muovu. Amina.
Utupe leo chakula chetu tunachohitaji, utusamehe makosa yetu, hey, kama wasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule muovu.